Siemaneczko, witam was w Krwawej Łaźni według Verexa. Dzisiaj łaźnia na 85 poziom i już wbijamy, bo jest 29 po. Zgoda, wyjaśnij mi zasady. I ogólnie dzisiaj jest strasznie dużo ludzi. Ogólnie przed wejściem było z jakieś 20 ludzi, albo przynajmniej z 15. Ale widzę, że tutaj już mój klan się zajął tymi, którzy są spoza klanu. Tutaj jest Lord Barot, wojownik. Ja z wojownikiem nie chcę walczyć, bo może być różnie. Stanę sobie i zobaczymy, z kim mi przyjdzie walczyć. Sai. Zawalczyłbym z nim. On nie ma takiego EQ. To jest podkładane. Chyba. Bo ja wiem, że on miał legi, ale nie wiem, czy dalej ma. Nie miał też dużo, miał chyba tylko dwie albo max 3. O, tutaj jest jakiś wojownik. Aha. Okej, czyli zaatakował mnie Lord Barot. Mam na niego złe EQ, bo mam EQ na właśnie na jakiegoś maga. A to jest wojownik, czyli mam tutaj uniku tylko 20%, prawie, jeszcze nie nawet te 20. Ale jednak jest te 20% i myślę, że nie będzie tak źle. On ma ochronkę żywiołów ze zbroi. I to troszkę jest wkurzające, jak jest się magiem. O, ładnie dotyk. O, o wiele lepiej mi teraz idzie niż ogólnie wtedy, co z nim walczyłem, ale <laughs> widzę, że tutaj i tak jest... Co to było? No to są chyba jakieś jaja totalne. No nie wierzę. Po prostu nie wierzę, no. Jak on mi mógł ominąć ratunek? To znaczy, no, takim krytykiem to na pewno by mi ominął, ale... Serio? O. No nic. Dziękuję za obejrzenie. Widzimy się za tydzień. W sumie no nie, no widzimy się za tydzień na tej łaźni. Ale zobaczymy się jeszcze prędzej z jakąś inną łaźnią czy czymkolwiek, więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.